Jeszcze bym tak na krótko poprosił Kasię. Mówimy tak dzisiaj o uzdrowieniach, to Kasia ma takie świadectwo.
Ale bracie posiliłeś. Jurek, okej.
Alleluja, chwała Panu Jezusowi. E, ból kolan. Będziemy mówić o bólu kolan. Kasia. Kasia. Twoja Kasia. Alleluja, poczuła. Po prostu wiedziałam, że jestem bardzo bliska. E, chociażby przez imię. E, ale wiem, że i w Panu Jezusie Chrystusie. E, przeczytam tak, kochani, Psalm sto osiem. Gotowe jest serce moje, o Boże, będę śpiewać i grać. Zbudź się, chwało moja, zbudź się, harfo i cytro, a ja obudzę jutrzenkę. Wysławiać Cię będę, Panie, wśród ludów, będę grać Tobie wśród narodów, bo wielka ponad niebiosa jest łaska Twoja i aż do obłoków sięga wierność Twoja. Wznieś się nad niebiosa, Boże, chwała Twoja niech będzie nad całą ziemią, aby ocaleli umiłowani Twoi. Wybaw prawicą swoją i wysłuchaj nas. Któż prowadzi mnie do miasta warownego? Kto zawiedzie mnie do Edomu? Czy nie Ty, Boże, któryś nas odrzucił? Czy nie wyruszysz, Boże, z wojskami naszymi? Udziel nam pomocy przeciw wrogowi, bo niczym jest pomoc ludzka. W Bogu okażemy się dzielni, On zdepcze wrogów naszych.
Amen.
Kochani, jak wiecie, od ponad dwóch tygodni zmagałam się z bardzo silnym bólem kolan. E, modlił się o mnie pastor, otoczył mnie modlitwą. E, było tak, że było raz gorzej, raz, raz lepiej, ale prawda była taka, że gdzieś ten ból postępował, e, a wizytę u specjalisty miałam wyznaczoną na dosyć odległy e, termin. E, wstępna taka diagnoza lekarska, lekarza takiego prowadzącego, no to była taka troszeczkę nieciekawa, dlatego że powiedział, że możliwe, że się skończy wstrzykiwaniem kolagenu. I yy, tak jak powiedziałeś, Mirku, yy, poprosiłam Kościół mój, moją społeczność, moich bliskich, tych, którzy mają serce dla mnie, o modlitwę i czułam, że jestem otoczona tą modlitwą. Ale jak się okazało, dlaczego przeczytałam ten psalm? Dlatego, że ten psalm mówi o uwielbieniu. Mówi o tym, że ludzie Boży, my, dzieci Boże, mamy niesamowity przywilej e, modlitwy wzajemnej, tak jak wspomniałeś, ale również uwielbienia, czyli tego, co Bóg wkłada w nasze serca. Może nie wszystkim, może nie w takim samym stopniu nam wszystkim, ale jednak. E, ja jestem taką osobą, którą Bóg bardzo pobudza do tego, aby uwielbiać Go śpiewem, grą e, i czynię to z wielką radością.
Natomiast wiecie, czego doświadczyłam w tamten weekend? Byłam w Kujawsko-Pomorskim, byłam w Wąbrzeźnie, do którego Bóg mnie już od dłuższego czasu posyła i, i gdzieś zawsze, zawsze jego obecność jest na tyle odczuwalna, że, że widać po prostu owoce jego działania i w służbie ewangelizacyjnej, ale od dwóch miesięcy zaczęliśmy wieczory chwały, czyli takie spotkania, w których spotykają się dzieci Boże i Bogu oddają chwałę z serc całych. Śpiewamy piękne pieśni, prze-, przeplatamy je modlitwą. Modliliśmy się o człowieka, który jest właścicielem tego miejsca, w którym wynajmują mieszkań-, wynajmują miejsce spotkań ci chrześcijanie właśnie z Wąbrzeźna i z okolic, o jego uzdrowienie. I łaską Bożą było to, że mógł pomimo niemożności bycia przy nas, słyszeć w pieśniach krzyża, w pieśniach pasyjnych, w pieśniach dziękczynnych, słyszeć po prostu to, kim jest Chrystus Jezus, kim jest Bóg i jakie jest Boże miłosierdzie. I powiem wam szczerze, że to był dla mnie trudny wyjazd, dlatego że ja byłam naprawdę mocno obolała. Dwa tygodnie temu na nabożeństwie widać było tą moją ułomność, ten, ten w chodzie chociażby tak utykałam. Co prawda pokazywałam braci, braciom, że jest lepiej, ale no niestety musiałam przyznać szczerze, że po prostu miałam zastosowane plastry rozgrzewające na stawy. Więc no nie do końca było to tak, jak ja bym chciała. Ten problem sprawiał mi trudność w życiu codziennym, jak i w pracy zawodowej. I bardzo mnie to męczyło. Czułam po prostu się osaczona tą, tą dolegliwością. Czułam, że, że gdzieś jest to taki atak wroga na mnie. I tak jak mówi tutaj słowo w ostatnich wersetach, czy nie Ty, Boże, któryś nas odrzucił, czy nie wyruszysz, Boże, z wojskami naszymi? Udziel nam pomocy przeciw wrogowi, bo niczym jest pomoc ludzka. W Bogu okażemy się dzielni, On zdepcze wrogów naszych. I wiecie, ta choroba była takim moim wrogiem. Po prostu cały czas mi było ciężko z, z tą dolegliwością, z, z tym bólem tych kolan, z tym obrzękiem. I, i walczyłam, podejmowałam walkę w modlitwie. Nie, nie mogę powiedzieć, że tak po prostu biernie czekałam tylko na cud i na, na efekt i tylko polegałam na tych, którzy się o mnie modlili. Natomiast w sobotę, tydzień temu, kiedy właśnie zorganizowane było to spotkanie, ten wieczór chwały, wydarzyło się coś bardzo niesamowitego dla mnie. Ale zacznę od początku. W piątek Jadąc z córką, no, miałam duży dylemat. Nie wiedziałam, czy ja w ogóle dam radę prowadzić samochód. Ból za każdym razem, kiedy naciskałam sprzęgło, no, był coraz silniejszy. Więc już na pierwszym emopie rozważałam, czy czasem nie zawrócić. Było to trudne, ale bardzo mi zależało na tym, żeby pojechać, bo zawsze taki wyjazd jest dla mnie wyjazdem połączonym, mogę odwiedzić moich rodziców. Bardzo mam w sercu ostatnio zacieśnianie relacji rodzinnych i oni również podkreślają, że to jest zawsze bardzo dobry dla nich czas, więc staram się pielęgnować ten czas. Niemniej jednak zatrzymałam się na mopie, córka spała i zaczęłam chodzić dookoła samochodu i zaczęłam się modlić. Troszkę ból ustał, ale nie całkowicie. Wiedziałam, że to nie jest jeszcze to. Więc z małymi przerwami, dużo dłużej niż zawsze dojechałam do celu. Później odpoczęłam u rodziców i na drugi dzień postanowiliśmy, że nie będziemy odwoływać z powodu tej dolegliwości na pewno spotkania tego właśnie ewangelizacyjno-uwielbieniowego i ku uciesze innych, jak się okazało później. I po prostu powiedziałam: Panie, ja mówię, jeżeli Ty chcesz, żebym ja tam była, jeżeli chcesz, żeby mnie użyć na tamten czas, to ja się poddaję całkowicie Tobie. I zaczęłam śpiewać. Zaczęłam śpiewać tak, gotując obiad, pomagając mamie, tak co chwila coś przyśpiewywałam. Oczywiście z chwały Pana, <laughs> więc, więc było to dla mnie takie naturalne. Dla rodziny może niekoniecznie, bo tak przyglądali się mi trochę dziwnie. Niemniej jednak jak już doszło do tego czasu, to szwagier pomógł mi spakować sprzęt. Generalnie nie musiałam nic dźwigać, więc nie byłam obciążona. No i tak kuśtykając sobie po prostu pojechałam. No, na miejscu też się nic takiego nie działo i, i wszystko było takie standardowe i normalne. Gdzieś z tym bólem kolana po prostu zaczęłam prowadzić to spotkanie. I właśnie po którejś pieśni zaczęliśmy się modlić. Zaczęliśmy się modlić na językach, potem zaczęliśmy się modlić dziękując Bogu, ogłaszając. I popłynęła z nas chwała. Chwała, która była częścią, część tej chwały była wyrażana pieśnią, ale potem była kontynuacją tak jakby modlitwy. I wiecie co? I coś we mnie pękło. Ja zrozumiałam, że to jest właśnie to, że kiedy my Otwieramy się całkowicie w uwielbieniu na Boga, kiedy bez względu na to, w jakich jesteśmy okolicznościach, że nas boli, że jesteśmy w trudnościach, że z czymś się zmagamy, ale prawdziwie z serca śpiewamy dla Pana, oddajemy Bogu chwałę, wierząc, że za chwilę nasz stan się zmieni, że sytuacja nasza ulegnie całkowitej odnowie, zmianie, że Bóg właśnie przyjdzie i pokona tych wrogów. I wiecie, to po prostu było niesamowite, bo potem to już z taką po prostu pasją, z taką radością uwielbialiśmy Pana. To trwało bardzo długo. E, okazało się, że bardzo mocno doświadczyli obecności Ducha Świętego na tamten czas małżonkowie, którzy no, byli sobie, byli w trudnej sytuacji, którzy no, gdzieś już bardzo względem siebie byli obcy. I to spotkanie gdzieś pobudziło w ich sercach taką po prostu pragnienie walki o swoje małżeństwo, o relacje między sobą. I ja zrozumiałam na drugi dzień, że nie muszę ani brać lekarstwa, ani smarować, ani zakładać plastrów. Musiałam wracać do domu, więc... Ale nawet tego tak jakby nie powiązałam na tamtą chwilę. Po prostu gdzieś się, gdzieś się po prostu za tego skoncentrowałam na, na czynnościach domowych, rodzinnych.
Ile, ile czasu wolnego, nie?
Przygotowywaliśmy grilla i, i było w sumie tak dosyć dużo tych obowiązków i zadań, więc nie miałam czasu nawet się skupiać na tym. No ale później musiałam wsiąść do auta i przyjechać do Skierniewic. To jest taka podróż, no dobre trzy godziny. Nie musiałam się zatrzymywać na mopie. Mówię, chwała Panu, ja już czułam pod koniec w niedzielę, że jest dobrze. Ale mówię, no jeszcze tak już było, że tak było troszkę lepiej, potem znów się coś tam pojawiło. Ale niemniej jednak cały czas już wierzę, wiedziałam, że, że to, czego doświadczyłam na tamtym spotkaniu, w czasie tej, tego uwielbienia, w czasie tej modlitwy, w czasie tego całkowitego takiego zawierzenia się Panu i rozpłynięcia się tak jakby w Jego miłości, że to przyniesie owoc, że to jest właśnie ten owoc. I tak skromnie wyczekałam teraz do niedzieli i po raz pierwszy ogłaszam dziś na chwałę Jezusa Chrystusa, że zostałam całkowicie uzdrowiona. Nie boli mnie w żaden sposób, mogę chodzić, mogę, mogę y, przysiady robić, mogę robić wszystko i y, jestem wolna całkowicie od tych lekarstw, które gdzieś musiałam przyjmować.
Alleluja.
Y, do pracy również mogę chodzić bez żadnego obciążenia i chwała Panu Jezusowi. Kochani, jesteśmy ludem Bożym i tak jak mówi Słowo Boże, śpiewajmy i grajmy, niech się wzbudzi chwała dla Pana, aby chwała Boża rozpływała się nad całą ziemią i nad nami. Chwała Jezusowi Chrystusowi. Amen.